Witam wszystkich serdecznie. Tak jak na załączonym obrazku widzicie tutaj rozmowę na jednym z portali społecznościowych, telekomunikatorze, tym bardziej to tak brzmi sensowniej. Podają się za osoby, które znasz. Piszą z profilu osoby, którą znasz i proszą cię o przesłanie pieniędzy, między innymi na to, by zapłacić za paczkę, czy yy, wspomóż, bo brakło pieniędzy, a nie ma jak zapłacić za daną rzecz, a pieniądze odda na drugi dzień. E, ja sam yy, wpadłem ofiarą takiego właśnie yy, cwan, cwanego sposobu wyłudzenia pieniędzy od, ode mnie. E, co jeszcze ciekawe, <clears throat> oni piszą z profilu, którego znasz. To może być z siostry, z brata, z teściowej. Tak, uwaga na oszustwo, moi drodzy, w internecie. Chcą wyłudzić od was pieniądze. Widzicie? Uważajcie na oszustwo, bo chcą wyłudzić pieniądze. Piszą tak, jakby was znali. Tak, jakby was znali. Uważajcie, moi drodzy, na to, bo święta się zbliżają, a to czas, to pieniążków bardziej nam potrzeba, bo to prezenty, bo to to, bo to tamto. Także nie dajcie się nabrać, zanim wpłacicie jakiekolwiek, wyślecie pieniądze, sprawdźcie to, zadzwońcie tam, dowiedzcie się, czy naprawdę potrzebuje ta osoba pieniędzy od was, żebyście im pomogli, byście tej danej osobie pomogli. Ja sprawdziłem i w stu procentach jakiś dziadyga podpiął się pod osobę, którą znam i chciał wyłudzić ode mnie pieniądze. Także jeszcze raz, uwaga na oszustów, którzy chcą od was wyłudzić pieniądze. Jeżeli stałeś się czy stałaś się taką ofiarą w internecie, napisz w komentarzu, jak wyglądała sytuacja to u ciebie. Podziel się z innymi tą właśnie że sytuacją, bo taka sytuacja, moi drodzy, jest bardzo, bardzo niebezpieczna, bo możecie stracić wszystkie swoje pieniążki, a tym bardziej, że oni podają numer konta. Pozdro i do usłyszenia. Uważajcie na siebie.